Kto wygra jesienną edycję E S L Mistrzostw Polski?
Moim zdaniem będzie to obrońca tytułu, drużyna Arystokracji, chociaż wydaje mi się, że w wielkim finale mogą mieć spory problem.
No wydaje mi się, że największym faworytem do wygrania będzie Illuminar Gaming, patrząc na to, jak radzili sobie w trakcie całego sezonu, pomimo tego, że Arce wydaje mi się, że jako drużyna, która jednak zajęła pierwsze miejsce w poprzednim sezonie, na pewno jest też faworytem, no ale patrząc na to, jak w przeciągu roku prezentuje się drużyna Illuminar, to raczej stawiałbym właśnie na I H G.
Ja stawiam na Illuminar. Bardzo długo się teraz przygotowywali pod to i wydaje mi się, że jeszcze do tego idealnie trafią z formą, także będę kibicował ekipie Innocenta.
No ja stawiam zdecydowanie na Arcy, a dlatego, że akurat E S L Mistrzostwa Polski wydają się ich specjalnością.
Ja myślę, że Arystokracja. Obronią tytuł. To jest ekipa, która przyjechała tutaj, co prawda po lekkich zmianach, jeżeli chodzi o kwestie organizacyjne w drużynie, ale to jest zawsze skład, który jest groźny na turniejach lanowych.